Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będziemy dobijać sobie nową serię, no. Robić nową serię. Sorry. I dobijać mega mocną rangę. A seria nazywa się... Seria nazywa się Droga do F N C S. Będzie to taka seria długa. Ktoś by powiedział, że mm, to będzie jakieś pięć miesięcy. Nie, to będzie parę lat. Tak, ta seria będzie trwała parę lat. Ja już tutaj lecę na pierwszą miejscówę, żeby sobie zebrać itemy, bo już tam ra-, rankingach mam platynkę, a tutaj nie wiem, ludzie cały czas mnie zabijają. Ja się ochronić nie mogę, bo oni mają, kurde, nie wiem, po prostu mają, y, ten, mają najwyższą rangę, czyli... No chłopie, ja wszystko zapominam teraz. Nie wiem, co ja mam powiedzieć. Wszystko. Wszystko zapominam. No Unreala. Każdy ma Unreala i się nie da grać. A jak zabije jednego, to ma brąza. No serio. Ma brąza. Jak zabije chłopa jakiegoś, to ma brąza, nie wiem jakim cudem. Chłopie, to jest takie głupie. Ten Fortnite to jest taki goofy. Fortnite jest mega głupi teraz. Nie, muszę go wyjść. Wychodzę. A walę wkurza. Ja idę do innej tej. Żeby mnie nie, nie, nie słucha mi po prostu. Znaczy, bo gadają cały czas po angielsku, mam jakichś bambików znajomych, kurde, Anglików jednych. Się nie da grać. Znaczy, tak gadają. Chłopie, to mnie już tak wkurza, że ja zaraz nie wiem. Odłączam sobie kabel ten, do, do ten, do słuchawek, żebym nie słyszał, jak gadają o, nie wiem, ang-, angielskich rzeczach. Kurde, że cing, ciang, ciąg, może nawet chi-, Chin, Chiny to są jakieś. Wie. Nie mam bota.
Zabiłem go, zabiłem go, zabiłem. Platynkę miał. miał. Dobra, to jest, to jest moja jedyna szansa, żeby zabić tego typa, który cały czas mnie wkurza i chodzi tutaj. Dobra, ja, ja albo uciekam, albo to ja nie wiem, co robię. To ja nie wiem, co robię. Uciekam stąd. Nie, nie chcę mieć nic wspólnego z nim. Uciekamy po prostu z tej miejscówy. Idziemy stąd. Nie mam za dobrych broni. By się przydały lepsze H P. Mam tylko siedemdziesiąt. Ja... Znowu coś. Mega słabo. Ojojoj, koronki tam były nawet. To się aż tak biją, że koronki lecą. Dobra, lecimy dalej. O nie, samochodzik. Samochodzik. Znowu bambiki w samochodach. Mam bambików w samochodach. Bambik w samochodzie. Bambik w samochodzie. Uciekłem mu chyba. A nie, nie uciekłem. Wcale nikomu nie uciekam. A mam dwa H P. A tu mnie ludzie biją. Gonią. Aż mega. To mega, bo ja mam dwa H P. A dwa H P. dwa H P mam. Ja mam teraz wygrać? Na razie? Z nimi? Pokonać kogoś? To jest Geralda chyba. To jest chyba Geralda, ale ja uciekam stąd. Uciekam stąd, mnie to nie obchodzi, że typy tam... Ja nie chcę się bić. Po prostu ja nie jestem taki agresywny. Nie jestem aż taki dobry, żeby bić się z typami z Unrealem. Dobra, oni nie mają Unreala. Ka- każdego, którego zabiję, mają tylko platynę.
Może na pięć gierek spotkam jakiegoś typa, który ma, nie wiem, czempiona. Ale to jest tak rzadkie, nawet dwadzieścia gier się tak robi. A ja zabijam, zabiłem takiego jednego, który miał czempiona. Znaczy trochę nieuczciwe, bo on się zbił z typem i tak inny typ pobił, że miał dwadzieścia H P. Ja go dobiłem i zabiłem jeszcze tego z platynką, którego tak obił, tego typa z czempionem. No ale to nic nie pomogło. No, idziemy sobie, jedziemy sobie. Ale on ma, chłopie, on ma takie ładne. Dobra, jedziemy stąd. Nie mówimy o samochodzie. Znaczy nie o samochodzie, tylko o takim doładowaniu. Nieważne. Idziemy. Chłopie. Chłopie, ja będę kucał, a zaraz go zabiję. Dobra, ja nie będę nic robił z nim. Po prostu ja chcę odjechać stąd. Podjechać stąd. Podjechać stąd i mogę nawet zabić typa. Ale ja nie wiem, gdzie jestem na tej mapie. Głupiej. Nie wiem, gdzie ja jestem na tej mapie. Tutaj. Trochę mógł się oddalić. Mógłbym się trochę oddalić, ale jest to za mocne. Dobra, jeden dostał. Dostał! Żyję. Ja żyję na spokojnie. Uuu, ale miał pompę mega mocną. Dobra, ja to wygrywamy chyba. Nie wiem, bo mam dwa fragi i dwudziestu dwóch ludzi. Nie wiem, czy może jest jakaś szansa, że to wygramy. Dobra, biorę to. Idziemy dalej. Ej, jest szansa, że to wygramy. Może jakimś cudem. Jest chyba jakaś szansa, żeby wygrać tą gierkę. Ale no nie wiem. No, szansa jest głęboko, wiecie gdzie.
Taka szansa jest, że mega, no. Nie wygramy tego. Tak szybko tego nie wygramy. Żadnej gry na razie nie, nie możemy wygrać. No bo to jest pierwsza gra. Ale wygrałem jedną na rankingach, gdzie miałem srebrno. Srebrno dwa. To było dawno już. To było miesiąc temu. Nie no, żartuję. Trzy tygodnie temu. Lecimy dalej. Znowu gadają. Czy oni muszą być tacy? Żeby każdy gadał. Dobra, idziemy dalej już. Nie przejmujemy się, że jakieś typy z, z Anglii gadają. Idziemy po prostu dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej. Ej, nie wiem, czy jakąś grę możemy wygrać. Jest szansa? No nie wiem. Taka słaba. Dobra, odłączają się ludzie. To fajne. Pewnie później jak skończę tą grę, to wrócę. I będą chcieli zagrać ze mną, a ja nie chcę, bo nie, nie, nie lubię, jak ktoś gada, kurde. Tak na poczekanie. Czy zabiję kogoś? Czy zabiję? Czy będę aż taki dobry, żeby zabić jeszcze chociaż dwóch typów? No nie wiem, ale mam tego skalniaczka. <laughs> Idziemy dalej. Idziemy dalej. Typów brak. Głupi jestem i tak. A, zrymowałem fajnie. Typów brak, jestem głupi i tak. Ale ja myślę, że jest szansa, że możemy kogoś zabić jeszcze. Bo mamy mega dobrą pompę po pierwsze. A mega dobra pompa a je mega mocnego aima. Mega mocnego aima. Ja zaraz zginę przez typa z daleka. Chłopie, zginąłem, bo mnie jakiś typ z Unrealem, kurde, mnie zaboksował. Jest! Ile procent? Ile? Jest y, platyna dwa, ale jeszcze co będzie? Platyna dwa i trzydzieści siedem procent. Bardzo dobrze. Tutaj na przykład weszło nam. Weszło nam to bardzo dobrze.
A ja myślę, że takie odcinki będą na początku będą takie trochę krótsze. No więc jedna ranga w górę poszła. No więc my się żegnamy. Do zobaczenia. Pa.